Cześć, naprawiam Daystara. Witam Was serdecznie. Cały czas szukam, jaki jest kłopot, problem z Daystarem. No i ku mojemu zdziwieniu odkryłem, że w skrzynce bezpieczników jest coś takiego. A to oznacza, że są włożone cztery bezpieczniki piętnastoamperowe, a przy ładowaniu powinien być włożony trzydziestoamperowy. No i teraz pytanie, czy ja gdzieś omyłkowo yy, wyciągnąłem ten trzydziestoamperowy, czy ktoś mi wyciągnął? Zagadka. Ale ja zmienię ten piętnastoamperowy od ładowania na trzydziestoamperowy. No i zobaczymy, co się będzie działo. Ale ciekawostka. <clears throat> Cześć, witam Was po jakimś czasie. Zamieniłem bezpiecznik, zainstalowałem wszystkie boczne te takie pokrywy. Zamontowałem sobie siedzisko wygodne, to nowe na matach żelowych. Przy okazji, bo i tak skręcałem kanapę. No i przede wszystkim yy, udało mi się zamontować szybę. Nie wiem, czy ją widać, trochę widać. Szybę zamontowałem, yy, ponieważ yy, znalazłem w pracy takie maty antypoślizgowe używane w transporcie towarów. Yy, na początku nie za bardzo wiedziałem, co to jest, ale potem się domyśliłem i przypomniałem sobie, że to są te maty transportowe antypoślizgowe. No i dociąłem sobie takie paseczki. Myślałem, że jakby na całej obwódce uda mi się je założyć, ale one były na tyle grube, chyba trzy milimetry miały, że no nie zacisnąłbym tej obejmy. Więc uciąłem takie kawałeczki po pięć centymetrów, dałem od czoła motocykla. No i skręciłem szybę i, i powiem szczerze, na chwilę obecną trzyma się i jest szansa, że będzie się teraz ta szyba trzymała dzięki tym antypoślizgom. Mam taką nadzieję. No i co? Chciałbym go jeszcze teraz próbnie może odpalić. Mam nadzieję, że kurde, nie wiem jak to się w ogóle stało, że Dlaczego ten bezpiecznik trzydziestoamperowy był zamieniony na piętnastoamperowy i to jeszcze na ładowaniu? No to, to tu by teraz jakby się zgadzało, prawda, że bezpiecznik wywalało. A jak wywalało ładowanie, no to przecież no to tak się zachowywał motocykl, że gasł. Ale na pewno, kurde, nie pamiętam, jak to było za pierwszym razem, no ale ja bezpieczników przecież nie wymieniałem. Ale pierwszy raz pompa mi padła. No dobra, ja go postawię na tym. Spionuję go i spróbuję go uruchomić. O, może tak będzie widać. Check engine, jak widzicie, nie świeci, ale trzeba by zrobić taką jazdę próbną. No teraz pada deszcz, ja też jestem po nocce, taki trochę zmęczony, więc nie będę ryzykował. Ale jutro prawdopodobnie ma być ładna pogoda, to jutro zrobię test. Ale niech on chwilę jeszcze pochodzi. Chciałem jeszcze sprawdzić, bo mi się spaliła w lampie, zauważyłem, żarówka postojowa. Chciałem sprawdzić, jak to się świeci, czy to w ogóle się świeci tu z przodu. Dobra, tam widzę, że lampa się świeci. Tylko dziwny patent, bo świeci się żarówka postojowa, a nie świeci się halogen. Też dobre, co? No ale przecież to nie może tak być, że na światłach drogowych się świeci, a tu żeby się jechało na postojowych. Przecież to nie jest żarówka mijania, tylko ten halogen jest żarówką mijania.
Dziwne. Problem leżał w tym, problem leżał w tym, że nie docisnąłem ostatnio, jak rozbierałem wtyczki i dlatego nie zaświecił się, światło mijania się nie zaświeciło, czyli tak zwany halogen. No ale już teraz, jak widzieliście, zapaliło się, jest ok. Tu jeszcze pokażę. O, teraz to ja widzę, że to się trzyma, że tego nie da rady ruszyć, że to nie drgnie. Także jest szansa, że tym razem już ta szyba będzie się trzymała, czego sobie i nawiedzonemu Daystarowi po prostu życzę.